Siemaneczko, moi drodzy! Dzisiaj będziemy robić sobie bitwy z Isamu, także zostań do końca i miłego oglądania Tobie życzę. A dla widzów, którzy wpłacają z moim kodem, oczywiście Adunia, mam tutaj 4 konkursy, które są dalej aktualne, dalej są aktywne. W jednym z tych konkursów można wygrać kosę, także jak wspomniałam, z wpłatą minimalną 8,40 już możecie coś wygrać. Pierwszą bitewkę myślę, że zrobimy sobie tak za 1500 zł, czyli konkretna cena. I wrzucimy sobie tutaj kilka skrzynek. Ja już sobie tutaj wybieram skrzyneczki i ostatnio wrzucimy sobie Radiation Case. I tu mamy co? 8 skrzynek. Robimy sobie na dwie osoby oczywiście, tryb standardowy. I tutaj mamy bucika Isamu. Isamu, Isamu. Dodajemy sobie bota. I co? Pierwsza bitwa za 1500 zł. Mamy naprawdę dużo skrzynek, bo 8 skrzyń no to jest sporo i no osobiście uważam, że sporo się tutaj może wydarzyć. I też takie mam nadzieję, że sporo się wydarzy. No, powiem tak. No nie jest za kolorowo. O kurde, w ogóle nie. Teraz to czarno-biało, czarno-biało. Nie za miło, nie za przyjemnie. No i sam u nas tutaj miażdży troszeczkę, ale co? Jesteśmy w połowie tak naprawdę, więc dużo się tutaj jeszcze może zmienić. Ale wiecie, no, I'm stressed, nie? I'm stressed. Jeszcze teraz nam poleciało dosłownie to samo i ja pierdolę, nie. Ja już tracę tutaj nadzieję. Już jestem... O! Dobra, i ostatnia, i ostatnia. Dobra, easy, mamy to, mamy to. O Boże, Jezus Maria, jak ja się normalnie zesrałam, ty. W życiu bym nie powiedziała, że ten skin był tyle warty w ogóle. Ale dobra, nie, jest dobrze, jest dobrze. Sprzedajemy, sprzedaliśmy i idziemy sobie na gigabułę. Zrobimy sobie taką, wiecie, musimy trochę ochłonąć po tych emocjach, jakie tutaj nam towarzyszyły. I otworzymy sobie gigabułę. No wiecie co, ja bym chciała tego tutaj, tą koskę wygrać. A jak nie, no to chociaż rękawiczki jakieś albo tą AWP. No cokolwiek, cokolwiek tutaj. I otworzymy sobie to na Jesterze. Uuu, 6 stówek, no to taka konkretna cena, nie powiem, że nie. Otwieramy sobie gigabułę. Otworzymy sobie ją kilku... Nie, nie pierdol, nie pierdol, nie! Przepraszam za swoje słownictwo. Ja pierdoczę! Dobra, nie. Dobra, dobra. 160 tętna. 160 tętna. Ja pierdoczę. Ja pierdaczę Versace. Dobra. Nie, no to ja to sama nie wiem teraz, czy ja mam to sprzedać, czy tego nie sprzedawać. Dobra.
Balujemy dalej. No to co? Otwieramy jeszcze sobie raz. Otworzymy sobie jeszcze dwa razy. Tak, żeby było do trzech razy sztuka. Ja bym chyba zgniła po prostu, jakby nam trzy razy wypadła kosa, nie? Ale wiadomo, to jest niemożliwe. Ale co? Lecimy jeszcze. Ja nie wiem co. Lagi mózgu mam aktualnie chwilowe, nie? Lagi mózgu. Co to się w ogóle wydarzyło w tej skrzynce? To ja jestem w tak ciężkim szoku. Manifestacja, nie? Wymanifestowałam to. Wygraliśmy pierwszą bitwę z Isamu. Otworzyliśmy gigabułę case'a, czyli skrzynię od Isamu, gdzie wydropiliśmy najdroższy item za 9,5 kafla. Także wracamy sobie na bitewki i zrobimy sobie jeszcze jedną bitwę. Znaczy jeszcze jedną, no wiecie, o co chodzi. Zrobimy sobie teraz bitewkę za 2000. I ja się zastanawiam, co by tutaj wrzucić. Co by tutaj wrzucić? Co by tutaj wrzucić? Co by tutaj wrzucić? Dobra, dobra, czekajcie, szybko myślę, szybko się zastanawiam. Dobra, wrzucimy Royala, wrzucimy Howla i wrzucimy Knife Case. Dobra, myślę, że tak będzie git. I oczywiście też ustawiam sobie na prywatną, żeby dodać sobie Isamu. A jeżeli chodzi o wyniki z poprzedniego odcinka, kto wygrał skina w poprzednim konkursie, będą one na Discordzie, także link do Discorda jest w opisie. Dołącz, bo może to właśnie Ty wygrałeś tego skina. I pamiętaj, masz 24 godziny na napisanie do mnie. Także zapraszam na Discorda. I już dodajemy sobie bocika Isamu. No i co, lecimy. W ogóle jaka fajna cena jest tej bitwy. 2-1, 2-1 i mam nadzieję, że tutaj ładnie nam odda. Dobra, poleciały rękawiczki. Także jest znośnie. I kolejne rękawiczki. I to jest takie kurwa konkretne te rękawice. I ja nie wierzę, co się dzisiaj dzieje. Wszystko po prostu win! Odpukać, żeby nie było. Bo ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, moi drodzy. Ale nie, nie, ja jestem w mega ciężkim szoku, nie? I to już jest... Ja już nie wiem, ile ten film trwa. Może z 5 minut trwa ten film. A my właśnie zrobiliśmy no, około 15 tysięcy profitu. Ja wiem, że dobra passa trwa. Ja wiem, że jest fajnie, ciekawie i w ogóle. I naprawdę mamy tutaj mega win zrobiony już. I ja wiem, że to miał być film stricte z Isamu, ale słuchajcie. Zrobimy sobie ostateczną bitwę i na tej bitwie wrzucimy sobie tak.
I wiecie co? Dajmy coś na dobicie, coś za stówkę jeszcze, tak żeby za 2,5, może Beast Case'a damy, dobra. I słuchajcie, mamy 8 skrzynek, ale zrobimy sobie teraz na 3 osóbki. Ale spokojnie, też będzie isamu tutaj w tej bitwie. Także wszystko będzie C, ale ja jestem po prostu ciekawa, czy ten nasz win tak nam się pięknie tutaj losuje i nie wiem, może Michaela dajmy sobie. Kochani, w tym odcinku macie do wygrania tego skina, a żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba i napisać komentarz, a w komentarzu, wiecie co, dajcie mi znać, z jakiego urządzenia aktualnie mnie oglądacie, czy z komputera, czy z telefonu, czy cokolwiek tam wymyślicie. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Czy, no nie wiem, no lecimy. 8 różnych skrzynek jeszcze na końcu daliśmy sobie troszeczkę tańszą. Ja pierdzielę. Dobra, ja nic nie mówię, bo tutaj się może naprawdę dużo wydarzyć i jeszcze na samym końcu możemy naprawdę dowalić, bo tam jeszcze jest i Royal, i jest Hall, także spokojnie można tutaj jeszcze zrobić taką konkretną przebitkę, że to się w głowie po prostu nie mieści. Także jestem spokojna. Relaks, 100%. A jak nie, no to co? No to tylko mi będzie przykro, nie? Bo mogłam... O! Ja pierdolę. Nie, ja już nawet chyba nie patrzę, bo ja jestem tak obsrana w tym momencie. I rękawiczki. Dobra. Chwila ciszy i spokoju, bo ja po prostu... <laughs> 3000! Nie! Autentycznie mamy zrobione... Dobra. Muszę ochłonąć. Nie. Ja jestem po prostu w ciężkim szoku dzisiaj. Piątek, piąteczek, piątuniu, moi drodzy. Moi drodzy, także tak jak widzieliście, profit dzisiaj zrobiliśmy konkretny. Także co wam mogę powiedzieć? Piątek, piąteczek, piątuniu i tak mogłabym kończyć każdy tydzień. Także co, życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, bo zależnie o której godzinie to oglądacie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie lajka, zostawcie suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!